Kolejny mecz, kolejne zwycięstwo. Można powiedzieć, że ten plan na pierwsze dwa dni wykonany w stu procentach?
No tak, na pewno. No, szliśmy na te mecze i chcieliśmy po prostu je wygrać, więc no, sześć punktów po tych dwóch meczach, no na pewno jesteśmy zadowoleni, ale myślę, że grę naszą możemy jeszcze poprawić.
No właśnie, w grze są pewnie pewne mankamenty. Dzisiaj chyba tak najbardziej rzucała się w oczach ta gra w przewagach. Było dużo sytuacji, no ale nie udało się ich wykorzystać. To trzeba poprawić przed środą i następnymi meczami?
No na pewno w tej drugiej tercji ogólnie mieliśmy bardzo dużo, dużo sytuacji, które no, tak naprawdę jakbyśmy wykorzystali chociaż jedną, to też by nam się troszkę łatwiej grało. No a te przewagi na pewno musimy poćwiczyć, bo mieliśmy ich sporo i, no i właśnie tak jak mówię, jakbyśmy chociaż jedną bramkę z tych przewag powinniśmy dać. No i też było, grałoby się nam jeszcze łatwiej, ale no, wczoraj poszły, dzisiaj nie. Miejmy nadzieję, że w przyszłych meczach poprawimy to i będzie lepiej.
Po tych dwóch dniach pierwszych rywalizacji jesteście samodzielnym liderem tabeli. Co by nie mówić, jest to naprawdę dobra pozycja wyjściowa przed kolejnymi meczami.
No mamy lidera, ale teraz zaczynają się te, można powiedzieć, mecze z górnej półki, więc no na pewno musimy się przygotować fizycznie i mentalnie, żeby, żeby właśnie do tych meczy, żeby do tych meczy podejść dobrze i, no i po prostu damy z siebie wszystko i będziemy dalej walczyć o, o każdy punkt.
Waszym następnym rywalem będą Włosi. Można porównać ten mecz do tych sparingów, które graliście tuż przed świętami?
No myślę, że, że duż, gra i rywala myślę, że jakoś bardzo kolosalnie się nie zmieni. Myślę, że głównie będą grać to, co, to, co właśnie, to, co może, to, co grali wcześniej na tych turniejach. Jedynie co mo-, może jakieś tam wyjścia z tercji, ewentualnie jakieś takie drobne, drobne rzeczy mogą zmienić, ale myślę, że ogólnie będziemy na to gotowi i wiemy, co grają, co możemy się po nich spodziewać.
Teraz przed wami ta teoretycznie trudniejsza część. Trzy mecze z Włochami, Ukrainą i Wielką Brytanią. Który z tych meczy według ciebie będzie kluczowy?
Myślę, że <laughs> każdy będzie kluczowy. No. Ciężko powiedzieć, jak się, jak się ułoży, ułoży ta tabela i następne wyniki, więc po prostu chcemy iść na, na każdy następny mecz, po prostu wygrać i, no i zobaczymy, jak to się ułoży.